Witam, tutaj Miwak i witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj gramy Kamilą na Jaxa. Matchup nie najłatwiejszy, bardzo skillowy i dla jednej, i dla drugiej strony. Jest dużo takich okienek, gdzie łatwo popełnić błąd, natomiast no wiadomo, że jest to matchup, który faworyzuje Jaxa, czy to na linii, czy też na sidelane'ie. No i co, w ostatnim odcinku grałem na toplanera, który według plotek ma iść do Leca, a dzisiaj znowu gram na toplanera, który też ma iść do Leca według plotek, tym razem innego, bo na Knako z Vitality Academy i ma iść do głównego Vitality. No i co, jest to na pewno solidny zawodnik, jest to zawodnik, który ma bardzo dobry movement, bardzo ładnie unika, czy robi presję samym poruszaniem się, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeżeli chodzi o runy, to gram takie, jak widzicie na ekranie, co do ciastek nie jestem pewny, bo w tym patchu dostały zmiany, więc nie wiem, czy one są w ogóle dobre, ale po prostu je gram. Na pewno będę musiał oddać push, tym, że oczywiście staram się brać te creepy, które mogę. Ok, zbejtowałem jego E, zmiecił tylko jednego autosa we mnie, to to jest ok. Teraz spróbuję dać mu autosa i dać W. O, ładnie uniknął już W, widzieliście, że po prostu biegł do przodu i dostał mniej obrażeń dzięki temu. Ja też się nie uleczyłem. Teraz muszę oddać push, bo będzie miał dwójkę i będzie chciał we mnie wskoczyć. Ja mam dwójkę po jednym creepie. Mogę zrobić coś takiego może? Wezmę tego creepa. Nie będę się może skupiał jakoś bardzo na obijaniu go, bo mój jungler i tak pathuje do bota, więc skupię się po prostu na tym, żeby brać te creepy, które mogę, bo i tak nie powinno dojść do sytuacji, w której go zabiję. Zawsze w tym matchupie jako Kamila starajcie się stać obok ściany, bo jak on w was wskakuje, to po prostu klikacie E, tak jak teraz, i on nie ma jak... Dobra, jednak ma jak was zestunować. O, ale mnie movementem ograł. Trzeba użyć potę i ciacho. Ale no zazwyczaj nie ma was jak zestunować. Jeżeli w dobrym momencie użyjecie E, to zawsze zdążycie go zestunować i odbiec. Ja użyłem, no nie wiem, z pół sekundy za blisko, przez co zawsze po doskoku, no nie wiem, Jax stara się zrobić po prostu kroczek do przodu, żeby w takich sytuacjach po prostu być w zasięgu. No i tym razem był w zasięgu. Jax tutaj nie zrecallował, więc będzie chciał mnie tutaj punishować na odbijaniu się tej linii. No musiał trochę uważać. Wskoczył we mnie, chciał mi zbejtować E, ale ja się nie dałem zbejtować. Po prostu dałem mu autosa z Q. Ale teraz będzie ciężko to dopuszować, bo on ciągle będzie chciał we mnie wskakiwać. Nie mogę użyć W, bo wtedy on użyje Q na mnie. Kurde, nie udało się stajmować, ale mam pasywkę. Dobra, przeżyć przeżyję, ale... No, dobry oponent, cały czas movementem nie ogrywa. Same schematy trade'ów może nie są jakieś fatalne, które podejmuję, ale zawsze jeden zły kroczek sprawia, że dostaję jeden autoatak więcej, przez co no dwa razy się tak wydarzyło i nie mogłem się tutaj na przykład już tradeować. Taki trochę useless recall mam, kupię kryształ na HP, żeby po prostu postarać się to dopuszować, bo on będzie ciągle we mnie wskakiwał. Chcę mieć przewagę HP-ków.
Nie mam E, więc tutaj słaby trade'ik. I co? Dopuszuję to i pewnie znowu będę musiał recallować. Nie wiem, czy w ogóle dam radę to dopuszować. On ma flasha przewagi, więc będzie miał bardzo łatwo mnie zabić. No chyba nawet tego nie dopuszuję. Kurde, wcisnąłem tab i widzę, że dla drużyny ta gra też nie najlepiej się układa. Jakaś wojna tu jest w okolicy mida, ale jest 2 na 3, to nie wiem, czy drużyna będzie się chciała tam bić. Ja tam mogę zejść, ale na topie wave jest taki tragiczny, że jak nie dostanę tam fraga, to i tak ja dużo stracę. Chyba po prostu biegnę na linię i skupię się na tym, żeby to dopuszować. Ale nie wiem, czy w ogóle będę w stanie, bo on ciągle będzie we mnie wskakiwał. Dobra, skupię się po prostu na tym, żeby to dopchać. No i to jest problem tego matchupu, że jak raz się ustawi źle fala, to bardzo długo jest problem, żeby to naprawić. Gra się dobrze wokół fali, przykładowo, jeżeli bym nie stracił jakoś bardzo dużo HP na tym pierwszym pushu pod mój tower, na pierwszych trzech czy tam czterech wave'ach, to byłbym w stanie na spokojnie to... O, Bel'Veth na topie, jestem tutaj martwy. Wątpię, żebym tu przeżył. Nie dało się tego przeżyć. No i mi asysty nie dałem. Chciałem jeszcze spróbować przyciągnąć wave'a pod tower, żeby może mój wave podszedł pod tower i się to pushował, ale nie za bardzo się dało timingowo to zrobić. No i to, co mówiłem, to to, że jeżeli na pierwszych wave'ach nie straciłbym jakoś dużo HP, to na bounce backu powinienem być w stanie to dopuszować solo, ale teraz no nie dopuszowałem na bounce backu, no i widzicie, że przeciwnik gra dobrze i ma freeza przez, nie wiem, już chyba 3 minuty, więc no nie daje mi grać za bardzo. Po jednym błędzie popełniłem jeden błąd i już nie mogę grać. Teraz to po prostu już muszę się tradować, żeby to dopuszować. To nie tak, że chcę, tylko muszę. O, ja coś takiego wygrywam. Tylko że fajnie jakby Taliyah tu przyszła, bo ten ziomek troluje. Nie chcę używać E, dlatego że on przefleszuje i mnie zabije. Mam pół levela do szóstki, aż on ma siódmy już. Się uda zbejtować. Okej, wskoczył we mnie. Combo tutaj Talii, bez flasha Jax. Skakuję tu w niego. Mam jeden creep do szóstego. Chciałem go zbejtować na wskoczenie we mnie. I co, powinniśmy go tutaj zbejtować, zdive'ować. Zdołowałem go, może Taliyah dobiegnie. I Taliyah dobiegła, no i co? Ziomek po prostu tak opada. No to jest, jak widzicie, taki ziomek, który zawsze stara się grać wokół tych uników i wiecie, movementu i stara się wszystko zrobić, żeby ogrywać przeciwników. No i mnie już ograł chyba z 2-3 razy tym movementem, że włożył mi jeden autoatak więcej. Ale teraz znowu chciał to zrobić, nie wiem, z unikaniem mojego W, a później combo Talii i po prostu padł. Więc no wiecie, jak to jest zawodnik, który ma dobry dzień, <laughs> to ciężko coś zrobić na niego. O, zatrzymało mi coś recall. Ale dobra, no nie wiem, zabiliśmy go, wziąłem dwa plate'y. No w XP i w creepach oczywiście nadal jestem bardzo mocno do tyłu, ale no nie wiem, może teraz się będzie dało grać. Plus tego wszystkiego jest taki, że przynajmniej fala jest naprawiona i puszuje się w moją stronę, tak? Ten matchup jest ok, gdy właśnie nie dojdzie do sytuacji, w której jest zepsuta fala, jak nie wiem, jungler was coveruje właśnie na bounce albo nie stracicie HP, tak jak mówiłem. Ale w takim czystym na 1 na 1 ciężko jest, ciężko jest. Chyba że się gra z Ignite'em, to trochę łatwiej jest zagrać, ale on tu będzie chciał grać pod plate'a.
Mieściłem w niego Q. Tutaj ta weźmie, nic na to nie poradzę. Złapię kolejnego wave'a wysoko, więc możliwe, że za chwilę nawet drugiego plate'a stracę. On użył E, ale nie chcę w niego wskakiwać. Wolę sfarmić tego całego wave'a. Zamiast bawić się w ganianie go. Ale jak podejdzie, to chętnie wskoczę. Taliyah tutaj idzie. Taliyah ma R-kę. Nie wiem, kiedy ma range. Erkuje. O, idealnie stajmowałem jego skok. Ale nie stajmowałem idealnie mojego Q. Taliyah też nie stajmowała idealnie swojego combo. Kurczę, no trochę lipa, bo byłem przekonany, że Taliyah trafi combo, przez to nawet nie czekałem na ulepszone Q. Nawet napisał ziomek, że strollował. Nie czekałem na ulepszone Q, bo chciałem nawet dać to, nie wiem, tam 30, no może nie 30, ale z 80 obrażeń, bo byłem pewny, że to i tak po prostu wystarczy z tymi obrażeniami od Talii, jeżeli trafi, ale... O, Jax stepuje też. W tym samym momencie tepnął co ja. To trochę lipa jest. A Trinity nie ma. Okej, dostał ode mnie combo. I co, Taliyah znowu za mną stanie, ale nie wiem, jak my mamy to ograć. No jak wskoczy we mnie, to będzie cud. Nie powinien tutaj skakać w takiej sytuacji, bo raczej się powinien spodziewać, ale zobaczymy. No plus jest taki, że fala się będzie puszowała powoli do mnie, więc to jest okej. Faker jest na Jaxie. Skąd on wiedział niby, że coś takiego się wydarzy? Że on tu nawet nie ma warda. Ty, a teraz czemu Taliyah dokończyła recall akurat? Jak ziomek we mnie wskoczył? A, nie miał many, okej. No wave jest nie najlepiej ustawiony. Ale dobra, on to puszuje. Nie wiem, to jest chyba najlepszy ziomek, na jakiego grałem w ostatnie miesiące. No teraz będą Worldsy w Europie, więc będę spotykał tych ziomków. O, prawie strzał dostałem. Więc będę spotykał tych ziomków, co będą grali na Worldsach, prawda? Więc pewnie jak będę grał na jakiegoś Zeusa z T1 czy coś, to będzie jeszcze gorzej, ale nie wiem. No jest to dobry ziomek. Nawet jak gram na jakichś innych ziomków z Leca, to oni nie mają takiego movementu dobrego jak ten ziomek. Mają 3 Void Graby. Jax ma pół HP, więc może będę w stanie go ograć jakoś tutaj zaraz. Jak będę grał blisko ściany i on we mnie wskoczy, to mogę go zabić, tak myślę. No, Bel'Veth tutaj stała, więc dobrze, że nie wchodziłem do przodu. Ten trade nie najlepszy, nie doleciałem z E. Jakbym doleciał, to to by było dobre. Nie wiem, czy tutaj dive'a nie dostanę. Ale ja ma R-kę, więc może nie. Dobra, Jax teraz nie ma many, sforsowałem mu E, więc spróbuję go teraz dojechać. No i dobra, no tym razem popełnił błąd i go zabiłem. Też dobrze zagrałem, żeby sforsować mu manę z pierwszego wejścia. Wiecie, no jak ktoś popełni błąd, to nawet jak jest najlepszym graczem na świecie, to i tak go zabije, ale w takich drobnych rzeczach widać różnicę. Wydaje mi się, że też mi bardzo wszedł do głowy i nawet boję się z nim tradeować. Może nawet miałem więcej tych dobrych, dobrych trade'ów do znalezienia, ale wszedł mi już do głowy po prostu w pierwszych trade'ach. Dobra, biorę plate'a. No i co, idę do bazy. Nie gram Demolisha, więc tutaj nie wezmę jakoś dużo, ale mam te 3 Void Graby, które sprawią, że jakoś tam spuszuję. No mam Trinity, czyli w itemach no nie ma tragedii. No niby mam, wiecie, 68 creepów, ale Trinity w 13 minucie to jest dobry wynik, tak szczerze.
Taki normalny bym powiedział. Wiadomo, że jestem do tyłu, ale w samych przedmiotach nie ma tragedii. Teraz możliwe, że stracę jeszcze jednego plate'a, możliwe, że nawet cały tower, ale może całego towera nie. Ale na pewno będzie bardzo low. Mój botlane jest do przodu. Póki co mojej drużynie dobrze idzie. No mój jungler też ma 60 creepów w 14 minucie na farmiącym junglerze, więc nie lepiej. O, teraz tutaj tower niestety. O, jeszcze Thresh tutaj jest i pingują mi, że ktoś jeszcze tu jest. Jax TP up, care bot, napiszę drużynie. Mogę zmeczować TPK zawsze, jakby Jax tepował. Ale chyba tam zabijają. No dobra, no mój botlane jest do przodu. Tylko my na top jungle jesteśmy bardzo do tyłu, ale może będzie ok. No Taliyah jest bardzo dobra w ich piki, nawet jak będzie do tyłu, to powinna dużo robić. Ja może przytrzymam tę falę blisko swojego towera i zacznę pingować drużynie, żeby uważali. Jax może być na bocie z bazy. O, Thresh tutaj jest, więc widzicie, teraz wszyscy będą grali do Jaxa, więc za bardzo nie będę miał jak wrócić do tej gry. Ja ten Thresh awczy tam za ścianą, czy co? O, pisał z drużyną. Się wyzywają już. Tam idzie jakaś wojna. Thresh tutaj szuka hooka we mnie. Pinguję, że tutaj Jax będzie. Jax i Thresh tam powinni być, więc o. Taliyah tym została niestety. Thresh jest, Jax też powinien zaraz tam być. Dobra, mogę teraz zejść do mida. Może mnie tutaj Jax nie przetnie. Ja tutaj idę, ale nie wiem, czy to będzie dobry pościg. O, Karma trochę bije, dwa razy tak samo zabiła przeciwnika. Pierw Taliyah, a później Blitza, po prostu gonili. Biegnę tu, ale nie wiem, czy to biegnę. Mogę spróbować gdzieś bota odpuszować. Go zabijemy z Taliyą, Taliyah ma Erkę, ja mam Erkę, ale nie będzie to łatwe na pewno. Przeciwnik ma tabisy, ma półtorej przedmiotu, więc no nie dość, że jest tanki, to jeszcze ma dużo obrażeń. No jeszcze wziął tower. Muszę spilować Taliyah jakoś i nie dać Jaxowi dojść do niej i może wtedy zabijemy. Dobra, udało się go w locie zabić w ostatnim momencie, bo nie dość, że wiecie, znowu mógł pewnie po prostu uciec, mógł po prostu od razu kliknąć latarnię, ale jeszcze przed tym próbował mnie zabić, więc gra totalnie wokół limitów. No i co, w tym przypadku się to mu nie opłaciło, ale mogło się opłacić i by znowu miał kolejną akcję pod montaż. A tepuję bota. Puszuję te fale, żeby przynajmniej coś tracili, albo przynajmniej sforsuję TPK Jaxowi. Trzeba się rozglądać, czy tutaj Jax nigdzie nie tepuje. O, trafiliśmy hooka. Zabiliśmy, więc git. Dobrze ten Blitz gra. Dobra, bez flasha Karma. Trzeba teraz uważać na Jaxa. Dobra, Jax na bocie. Kolejny huczek będzie leciał. O. Ty, fakerem jestem Blitz jakimś. O co chodzi? Na midzie jest dojazd. Ja tutaj będę puszował dalej po prostu. Tracą dodatkowego wave'a, ja sobie dodatkowego wave'a zgarnę. Teraz Bel'Veth za bardzo w kampy nie może wyjść w górną stronę mapy ani w Heralda, bo będzie musiała raczej odpuszować bota, żebym tutaj nie wziął tier dwójki. Przynajmniej zakładam, że tak powinno zrobić. Dlatego sobie zwarduję tutaj przez ścianę. No i co, no dobra, może trochę przesadziłem z tym braniem tier dwójki. Myślałem, że mam więcej wave'a, ale Ale pół towera wziąłem, więc nie najgorzej, czy tam 1/3. W ogóle mam 3, 2, 3, jest shutdown za mnie. Mogę złapać tego midwave'a po drodze i możemy grać Heralda. Jhin czeka na item w bazie, więc tego midwave'a nie będzie brał. I mam teraz chwilę na zgrupowanie się, tylko że za długo tutaj nie mogę zostać, bo będę musiał iść bota. Albo byśmy tutaj od razu się bili, albo muszę wracać. Jakby tutaj Blitz biegł, to bym erkował, ale oni nie za bardzo mają jak przejść, więc muszę iść na bota. O, Jax tepuje. Więc dobra, teraz nie muszę podejmować żadnych decyzji. Oby tylko drużyna nie padła, zanim dobiegnę. Kurde, nikt nie dobił tej Aszki? Dobra, zabili. Jhin nawet zabije drugiego, ale nie wiem, czy go uratują, bo flashnął do przodu. Kurde, jak to wyglądało tak źle? Oni zostali tu zgrupowani w czterech? Nie, może po prostu drużyna nie miała jak wejść, bo Yone wcisnął R-kę, ale nie wiem, czy on nie doleciał, czy co? Bo byli dobrze ustawieni pod R-kę. Ale może po prostu nie miał range'a i nie doleciał, nie wiem. Chyba że odflashowali. Okej, oni używają Heralda od razu, więc tracimy raczej tier dwójkę. Nie mam niestety TPK, żeby tutaj tepnąć, więc będę biegł z bazy. Ale nic więcej się tutaj raczej nie wydarzy. Podejdę jeszcze tutaj na chwilę, ale raczej nie będą podchodzili. O, ta Karma podchodzi. O, i dostała hooka. Tutaj padnie sobie tego? No ziomek sobie tego poszedł i padł. Pójdziemy na topa. O! A niestety nie udało mi się ukraść. Teraz botwave jest ryzykowny, bo nie dość, że jest tutaj Bel'Veth, to może być Jax. O, znalazłem Bel'Veth. Oj, close. Nie mam W, pół sekundy. Talia będzie arkowała. Jest flip, albo zabije, albo padnie. No dobra, zabił. Jax na topie, więc też nie padnie. Może tutaj dam radę tier dwójkę wziąć na bocie. To jest dużo, że Bel'Veth użyła flasha, bo teraz fighty będzie miał ciężko grać. Jak dostanie czymkolwiek, to po prostu pada na nasze herosy. Czuję tutaj dalej, ale tutaj Karma będzie, więc tier dwójki nie wezmę. Ale będzie musiała tutaj przyjść. Okej, Jax nawet tutaj przyszedł, ale możliwe, że Karma jest za nim, bo Karma się nie pokazała. Blitz pinguje, że chce tutaj grać, ale to nie jest chyba dobre granie. Yone nie ma TPK, więc nie wiem, czy on w ogóle powinien być na topie. No jeżeli teraz zejdzie, to jest okej, ale jeżeli będzie puszował dalej, no to nie możemy się bić o trzeciego smoka, co no nie wiem, czy jest dobre dla nas. Niby weźmiemy tower na topie, ale nie wiem. Może tę Karmę na szybko wyłapiemy? Ona jest sama? No Jhin nie trafił, to nie wiem, czy zabijemy. Chyba nie. Ale jaki też dostałem strzałę od Aszki. A dziwne, że pokazują się tutaj we dwóch albo nawet we trzech, a Karma sobie podchodzi jeszcze od tej strony i nie pada. Jak jeszcze jakby grała od tej strony, to wiecie, to by mogła, by była blisko teamu, ale jeżeli ona sobie gra tutaj, to jest podejrzane. No i co, Karma jest na topie, więc może oni tutaj jeszcze kogoś wyłapią, bo widzę, że Jax się chyba dał wyłapać, więc ja mogę tutaj tepnąć.
Za 2 sekundy. Jakby tu nadal była walka. No nie wiem, no mogę tepnąć i spróbować wyłapać tego Thresha. O, oni też tepują. Próbuję zagrać tak, żeby mnie nie widzieli. Dobra, widzieli mnie cały ten czas. Ale dużo obrażeń zrobiłem. Użyję jeszcze niebieski. Dobra, no powinniśmy każdego zabić tutaj. Ja spuszuję bota, żeby wziąć chociaż z tych fragów tier 2. Nashora raczej nie weźmiemy, bo oni będą wstawać. No nie, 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 pingują Nashora, ale oni już będą wstawać. No nie sądzę, żeby to był dobry call. Jhin ma 1 HP. Jakby się chociaż udało tę tier 2, to byłoby super. Nie wiem, czy Jax ma TPK, możliwe, że już będzie miał. To, że tutaj puszuje, no dobra, Karma to obroni. Taliyah chce tutaj podejść. Dobra, spaliliśmy flasha. Zawsze coś, ale nie wiem, czy ja tutaj ucieknę. Mam nadzieję. Dobra, Jax nam idzie, więc powinienem być fine. Muszę recall, bo mogą Nashora zaczynać. Jhin też jeszcze nie zrecallował. Więc tutaj chyba przeciwna drużyna powinna zaczynać Nashora. Muszę kupić Merce w tej grze. Niby mają dużo... Jesteśmy nawet na Merce. Niby mają dużo adeków, ale Merce też potrzebuję. To nie wygląda dobrze. Dobra, przeżył Blitz. O, strzała leci. Jhin dostał. Spróbuję zablokować tutaj wszystko. Go uratować, ale nie wiem, czy to będzie możliwe, ale chyba się udało. Dobra, zerkuję Jaxa, żeby nie mógł też na Jhina wskoczyć. I powinniśmy tutaj... O, ale ten Jhin bije. Mam pasywkę. Dobra, zabijamy tutaj. Dobra, w miarę dobrze zagrałem ten fight, bo wiem, że i tak w obecnym stanie gry wiem, że nie skeruję tej gry, więc po prostu staram się grać tak, żeby kupować przestrzeń dla teamu, co wydaje mi się, że no po prostu jest dobre. No i przy okazji też dostaję jakieś losowe fragi. O, może tutaj wyłapiemy. O, nice try. Chyba po prostu tower nam idzie i nic więcej, no chyba, że tutaj Blitz trafi jakiegoś hooka, ale wątpię. Tower nam idzie i zawijka. Karma nie ma TPK, tylko Jax może mieć. Robię zawijkę stąd. Chcę sobie raptory wziąć, bo czemu nie? 130 creepów 24 minuty. To jest właśnie to, o czym wam zawsze mówię, jak gram na jakąś Kamilkę, że często jestem do przodu na Kamilkę, a ona po prostu zaczyna losowo biegać po mapie i łapać fragi. No to jest to, co ja robię w tej grze. Bo no mój heros jest po prostu OP w robieniu czegoś takiego, że po prostu sobie biegam i wiecie, biegam w przeciwników po prostu. Tak jak teraz. Pomocy! A, odwrócę do przodu. Powinni zabić, co? Jak zagrałem coś takiego. Nie dość, że Aszka musiała podbiec, to jeszcze Jax do niej wskoczył i popełnił samobójstwo. O, jednak fakerem jest Jax, 1000 golda dostał. No ale dobra, no powinni zrobić Nashora. Nie wiem, czy lepiej było przeżyć, bo jakbym przeżył, to pewnie oni by we dwóch przeżyli, chociaż nie wiem, czy by Jax przeżył. Ale zakładając, że ja bym przeżył i oni we dwóch by przeżyli, to może i tak byśmy zrobili Nashora. No chyba i tak byśmy zrobili Nashora, więc nie wiem, czy był sens skakiwać do przodu, ale stwierdziłem, że jeden z nas na pewno nie padnie, w tym przypadku Jhin, ale niestety padł. Ale może i tak zrobią, no Bel'Veth tutaj biegnie, więc może tutaj zdąży na jakiegoś steala, no mam nadzieję, że nie. Zdążymy? Dobra, zdążymy. Ja niestety nie będę miał Nashora, bo za 3 sekundy wstawałem, ale... Dobra, teraz będzie trzeba się bić o Soula.
Fighty nadal mogą być ciężkie, bo przeciwnicy ciągle trolują. Jeżeli by się zgrupowali w pięciu, to z tymi shieldami od Karmy, no popatrzcie, jakie ona ma itemy, może być tak, że Jax i Bel'Veth będą w stanie skarować walkę. Więc moim zadaniem chyba będzie nie doprowadzić, żeby mogli zabić Jhina, bo jeżeli Jhin nie padnie, no to wiecie, widzicie jego przedmioty, on po prostu będzie one-shotował każdego. Ma on 600 AD, ma on LDR-a, Kolektora i Eka. Więc jeżeli on przeżyje, no to walki powinny być darmowe. Jax na topie, więc prawdopodobnie zaraz będę musiał tam iść. Jakby tutaj Taliyah szła, to bym mógł erkować Taszkę, bo ona tutaj chyba trollowała, no ale robiliśmy to samo, tylko że na bocie. Więc co, ja muszę iść odpuszować bazę. Ale nie wiem, czy w ogóle zdążę tam dobiec. Teraz jest walka, ale nie chcę tepować, dopóki Jax chyba nie tepnie. Albo jeżeli przeciwnicy nie wbiegną w 5 osób. O, dobra, udało mi się przeskoczyć pod tower, więc powinienem tutaj być bezpieczny już. O, strzała we mnie leciała, Aszki. Mogę tutaj nawet spróbować go ograć, jeżeli on by wskoczył zbyt głęboko, to ja go tutaj zabijam. To tak do przodu tego nie mogę wskoczyć, bo ma 4 KHP, no teraz 3. Obrażeń nie wystarczy. Okej, on robi zawijkę, bo go tutaj nie widzę. Będę patrzył na TPK. Nie mam W niestety, żeby mu zatrzymać. Dobra, teraz mam dopiero. Nie wiem, czy ja tutaj przeżyję. Powinienem. Proszę, traf Talią. Dobra, trafił git. Nie jest bejtowane. Dobra, na tym Nashorze chyba jakoś super dużo nie weźmiemy, ale ustabilizowaliśmy grę, bo wzięliśmy Soula, wzięliśmy tier 2, może teraz jeszcze tier 2 na topie weźmiemy, mamy minutę Nashora. Nie wiem, czy topem teraz nie powinniśmy grać szybko, żeby jeszcze tego Nashora spróbować wykorzystać. Na tym wave'ie chyba moglibyśmy jeszcze zagrać, tak mi się wydaje. Może ja po prostu tepnę na topa i zagram szybko z drużyną, bo i tak mam zepsute tempo, chciałem cofnąć po przedmiot. Teraz będę mniej więcej na czas razem z nimi. Jeżeli tu by ktoś podchodził pod wave'a, to chciałem w niego wbiegać, o. No bo oni będą wbiegać we mnie, ale ja mam Steraka, więc to może nie być najgorsze, tak szczerze. Dużo czasu kupiłem, jeszcze mam Steraka. Ja mogę tutaj bić. Bo przeciwnicy chyba trochę przesadzili z tym, że chcieli mnie wyłapywać, bo ja tutaj tak naprawdę wyłapałem ich. Ale widzicie, że wszystko opiera się wokół graniu pod wave'y. Ja chciałem obronić tego wave'a moim tepekiem, a oni chcieli go wziąć i faktycznie grali pod tego wave'a. Nawet nie, że oni spodziewali się mnie jakoś, że tam będę, bo pewnie się nie spodziewali, ale po prostu chcieli wziąć tego wave'a. Bo to był ostatni wave tak naprawdę, kiedy mogliśmy grać na Nashorze, więc tutaj to był priorytet przeciwnej drużyny, żeby spróbować go zgarnąć. I co, powinniśmy tutaj próbować ich dive'ować, póki oni jeszcze nie wstali. Mam E za 2 sekundy, mogę spróbować tam wejść do przodu. Taliyah flashnęła do przodu. Ja mogę sfollowować.
No, wciągnęło go z powrotem. Muszę tu flashować. Powinienem przeżyć. Na mało HP, ale powinienem przeżyć. Ty, no fakerzy są w teamie, tak szczerze. Nic nie muszę robić w tej grze. No dobra, może nie, że nic. Po prostu dostałem stompa na linii, no ale to nie tak, że trollowałem, <laughs> tylko po prostu był lepszy. No ale dobra, no nie będę ukrywał, że Jhin scarował tę grę. Ja i Taliyah byliśmy totalnie useless. Jhin i Blitz wydaje mi się, że 2 na 8 scarowali tę grę, chyba bardzo ładnie grali. No ale co, no nie wiem, D1 wbite. Win rate mam 22,17, obrażeń pewnie jakoś dużo nie miałem. No w sumie 1K na minutę to jest bardzo dobry wynik. 1K na minutę w takiej grze, jak byłem do tyłu, team mnie kierował, więc łatwo miałem zadawać obrażenia, ale i tak dobry wynik. 1K obrażeń na minutę prawie, to jest git. No i co, wiecie, ja tak narzekałem, znaczy narzekałem, użalałem się całą grę, że gram na jakiegoś fakera, ale serio był dobry. No i to oglądając pewnie się takie wydaje, że wiecie, tutaj jakoś uniknął, zrobił jeden autoataczek więcej, czy i to takie proste się wydaje, jak się ogląda, ale zagrać dobrze movementem, szczególnie na takiego ziomka, nie jest łatwo i łatwo być punishowanym w takich sytuacjach. No i ja zostałem spunishowany, więc fajnie, że zagrałem na dobrego przeciwnika, lepszego niż ja, <laughs> ale trochę mnie zabolało to, co mi robił, no ale co. Dziękuję za oglądanie, dawajcie mi znać, jak wam idą placementy, bo ostatnio pisaliście, że też średnio, no teraz już po placementach jest, to możecie napisać jak dam, jak wam dalej idzie. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach, cześć.